Cześć, z tej strony Szakal, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy akcesoria gamingowe od firmy Lenovo. Zapraszam serdecznie do oglądania. Przed nami słuchawki gamingowe od firmy Lenovo, seria Y oczywiście. Jak widać, mają one ciekawy design, taki czarno-czerwony, agresywny, jak zresztą cała gamingowa seria Lenovo. Są one ciekawie wykonane. Mamy tutaj połączenie tworzywa sztucznego razem z taką skórą syntetyczną. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Zastosowano tutaj 40 mm przetworniki, które oczywiście wspierają system 7x1, także jakość dźwięku jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Oczywiście mamy możliwości dwie połączenia tych słuchawek z komputerem, przewód USB oraz czterokanałowy mini jack, czyli oczywiście razem z mikrofonem, bo mamy tutaj mikrofon odłączany, tak? Możemy go sobie przyłączyć lub odłączyć do jednej z słuchawek. No i wtedy wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to ja tutaj zwracam uwagę, że skłania się ona w stronę basowego bardziej brzmienia, czyli nie tylko wysokie i średnie tony są tutaj na dobrym poziomie, ale również te niskie są słyszalne, także nawet słuchanie muzyki na tych gamingowych słuchawkach, oczywiście w grze one działają też świetnie, ale nawet słuchanie muzyki, no można sobie tutaj, że tak powiem, komfortowo posłuchać tej muzyki. Jak widzicie, same nauszniki są ruchome, także idealnie tutaj się dopasowują do ucha. Jest to także konstrukcja zamknięta, to znaczy ona odizolowuje zakłócenia i dźwięki otoczenia. To znaczy, jeżeli sobie po prostu je założymy, to mało słyszymy, jeżeli chodzi o to, co się dzieje poza komputerem, poza tym, gdzie my siedzimy, poza naszym stanowiskiem, więc jest to konstrukcja taka typowo gamingowa. Jeżeli chodzi o wymiary, to tutaj mamy wysokość 200 mm, szerokość 190 mm i głębokość 80 mm. Ważą 330 gramów, czyli tak standardowo nie jest to ani za ciężkie, ani za lekkie. Jest to naprawdę dosyć komfortowe. Przewód ma długość 1,8 metra, a jeżeli chodzi o samą jakość wykonania, to tutaj naprawdę nic nie trzeszczy, nic nie piszczy, wszystko się trzyma naprawdę dobrze na głowie, no i nie wygląda, jakby te słuchawki miały się za chwilę rozlecieć. Jest to dobrej jakości tworzywo syntetyczne i skóra syntetyczna, która dobrze leży na uszach, na małżowinach, nie drażni ich, więc tutaj pod względem jakości wykonania użytych materiałów wszystko stoi na naprawdę wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o częstotliwość pasmo przenoszenia, tutaj mamy częstotliwości od 5 Hz do 30 tysięcy Hz. Wszystko naprawdę słychać bardzo dobrze. Teraz właśnie gram sobie tutaj w CSGO na tych słuchawkach. No i słyszę ciekawie kroki, wszystko wygląda bardzo dobrze, czuć tę przestrzeń. No i słuchawki też Komfortowo leżą na mojej głowie, one tak fajnie dociskają, bo to są słuchawki zamknięte, to też na tym polega, że słuchawki zamknięte dociskają właśnie tutaj ten pałąk cały do głowy i izoluje tutaj te dźwięki otoczenia. Słyszę tylko swój bas wynoszący tutaj się z strun głosowych z gardła, także generalnie rzecz biorąc dobrze izolują i też jest dobra jakość. No, jakości Wam nie mogę pokazać na filmie, natomiast uwierzcie mi na słowo, że jakość jest całkiem, całkiem dobra. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że słuchawki łamią się tutaj, jeżeli chodzi o pałąk, czyli bezpiecznie będzie można je transportować, czy ogólnie będą zajmować mniej miejsca po złożeniu. No i druga rzecz, mamy oczywiście pilot. Pilot, który nam pozwala na regulację głośności plus, minus oraz na wyłączenie mikrofonu, zmutowanie tak zwane mikrofonu. A sam przewód jest w takim oplocie materiałowym, więc również tutaj nie będzie żadnego problemu z nim i generalnie jest on wysokiej jakości, także nie powinien się tutaj zepsuć ani nic, nawet jeżeli będzie często łamany. Także słuchawki generalnie bardzo dobrze zoptymalizowane dla gracza. Producent do słuchawek dołącza oprogramowanie. Jak widzieliście, słuchawki są podświetlane, mają podświetlany znaczek Y na czerwono. No i tutaj możemy ustalić właśnie tak zwany efekt oddychania. Czy on ma być, czy on ma działać, w jakim odstępie czasu, czy na przykład ma być cały czas włączony to podświetlanie, czy na przykład ma być wyłączone. Druga zakładka to equalizer. Możemy sobie podbić interesujące nas częstotliwości lub skorzystać z tutaj dostępnych presetów na konkretne na przykład gatunki muzyczne. Trzecia sprawa to specjalny efekt, który pozwoli nam na uzyskanie konkretnych właściwości, jeżeli chodzi o nasz pokój. Tutaj możemy wybrać sobie rozmiar naszego pokoju i ustawić oczywiście albo właśnie pod granie, albo na przykład jeżeli chodzi o oglądanie filmów. To jest oczywiście efekt tak zwany przestrzenny. Kolejny efekt, jeżeli chodzi o Lenovo, tutaj mamy tak zwane, żeby ta czystość tego dźwięku była jakaś super, tutaj możemy sobie zmieniać. Oczywiście to wszystko jest za pomocą oprogramowania robione, więc nie wszystkim musi się to podobać. Kolejna opcja, również mamy tym razem dynamiczny bas, bo tamto to było raczej średnie i wysokie tony. Tutaj mamy właśnie, jeżeli chodzi o podbicie niskich tonów. Potem mamy możliwość, jeżeli ktoś nie jest zadowolony z poziomu głośności, możemy ją sobie jeszcze podbić, jeszcze zwiększyć. To akurat często spotykane, jeżeli chodzi o słuchawki lub inne tego typu układy audio. Tutaj z kolei, jeżeli chodzi o czystość dźwięku, który możemy podpiąć, mikrofon do tych słuchawek możemy podpiąć i właśnie tutaj możemy sobie jeszcze bardziej lepszą jakość, że tak powiem, tego dźwięku na mikrofonie ustawić. Kolejny efekt, jeżeli chodzi o przestrzeń, tutaj znowu podbicie tego efektu, zmaksymalizowanie. Także ustawienia są dosyć takie, powiedzmy, specyficzne i rozbudowane i mi się to bardzo podoba w tych słuchawkach, że każdy tutaj może dostosować to praktycznie do swoich potrzeb i jest to, myślę, no, dobre rozwiązanie. Fajnie, że Lenovo coś takiego dołącza, a nie tylko same słuchawki i nic więcej z nimi nie możemy robić.
Kolejne akcesorium to profilowana myszka Lenovo Y Gaming Precision Mouse. Jest to ten właśnie gryzoń. Ma on bardzo fajne przełączniki Omron, a także dosyć czuły czujnik, sensor 8200 dpi. Taką ma rozdzielczość, więc jest to naprawdę ciekawa konstrukcja. Ma ona dość sporo przycisków jak na taką gamingową mysz do gier powiedzmy typu FPS czy TPP. No i jest ona wielkości takiej pośredniej, ani nie za duża, ani nie za mała, także tutaj no, trzeba sobie przymierzyć, czy ona nam pasuje do ręki. Ale jest też kilka innych ciekawostek, o których zaraz opowiem. Mysz ma 9 programowalnych przycisków, 4 od strony kciuka tutaj z boku, raz, dwa, trzy, cztery przyciski boczne. Oczywiście na samej górze przełącznik DPI plus minus oraz oczywiście sam scroll jest przyciskiem, jak to zazwyczaj bywa w myszkach nie tylko gamingowych. Właśnie rolka też przewija się całkiem fajnie, dosyć szybko, gładko. Ma też taką ogumowaną tutaj teksturę, która no nie pozwala, żeby nam się palec wskazujący z tego ześlizgiwał. To się na przykład może w CS-ie bardzo, bardzo przydać. Ogólnie mysz wykonana jest z tworzywa sztucznego, ta Lenovo Gaming Precision Mouse. Natomiast tutaj mamy taką ciekawą, chropowatą właśnie również teksturę, która nam pozwala na to, aby sam nasz kciuk się z tej myszy nie ześlizgiwał. Leży ona całkiem dobrze w dłoni, jest to oczywiście mysz profilowana dla użytkowników praworęcznych i no tutaj nawet do claw gripa, ale do palm gripa tutaj no idealnie się jakby tutaj nadaje. Natomiast oczywiście jeżeli ktoś by chciał używać claw gripa, no to też jest to możliwe, chociaż no zdecydowanie palm grip będzie dużo bardziej precyzyjny. Test na parametr LOD myszka Lenovo również tutaj zdaje zdecydowanie na bardzo dobrą ocenę, ponieważ no minimalne podnoszenie ponad podkładkę tutaj nie powoduje, że myszka dalej odczytuje sygnał, tylko zdecydowanie ten sygnał już się przerywa, więc możemy wykonywać szybkie przejścia po podkładce w CSGO i tak samo szybkie ruchy po podkładce nie powodują, że tutaj sensor dostaje po kościach, że wysyła jakieś dziwne informacje do komputera, mysz nie wariuje, zdecydowanie w CS-ie wszystko i w innych grach również, bo testowaliśmy, wygląda to bardzo dobrze, mysz przekazuje poprawne informacje i działa sprawnie. Przewód ma długość 1,8 metra, jest to myślę wystarczająca długość. Znajduje się on też w takim materiałowym oplocie, także nie powinno być problemów z jakością jego wykonania, to znaczy nie powinien się on tutaj pruć czy po prostu łamać. No i oczywiście także całkiem dobrze się układa na biurku, także tutaj nie powinien również przeszkadzać w naszej rozgrywce. Do pudełka z myszką producent dołącza taki tajemniczy klocek w kształcie litery Y. Jak go otworzymy, to się okazuje, że tam znajdują się 4 odważniki 5-gramowe, dzięki czemu tę myszkę możemy sobie dociążyć, jeżeli ktoś po prostu lubi cięższe wersje myszek.
Robimy to w bardzo prosty sposób, przekręcamy sobie to czerwone kółeczko, które się tutaj znajduje i naszym oczom ukazuje się miejsce na właśnie ułożenie tych odważników. I powiem Wam szczerze, że to się naprawdę przydaje, bo do niektórych gier po prostu lepsze są cięższe myszki, do niektórych lżejsze, więc fajnie, że Lenovo o tym pomyślało. Jest to w takim razie mysz uniwersalna, czyli możemy pograć w różne gry, no i każda osoba będzie mogła sobie ją spersonalizować, także poczujemy, że to jest mysz stworzona specjalnie dla nas. Producent do myszki oczywiście dołącza oprogramowanie. Jak widzicie, tak jak mówiłem, mamy 9 w pełni programowalnych przycisków i faktycznie są one w pełni programowalne, to znaczy nawet lewy i prawy przycisk możemy sobie zmienić ich funkcję, co jest, no myślę, dosyć ciekawe. Także tutaj wszystko możemy sobie ustawić, spersonalizować i jest to bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o czas reakcji, czyli tak zwaną rozdzielczość czy częstotliwość taktowania, że tak powiem, myszki, no to tutaj mamy 125 Hz, 250 Hz, 500 i 1000, więc jest to wystarczająco szeroki zakres. Zazwyczaj się pracuje albo na 500, albo na 1000 Hz, jeżeli chodzi o progamerów na przykład w CSGO. Jeżeli chodzi o wartości DPI, no to tutaj możemy sobie oczywiście to DPI ustawiać bardzo, bardzo wygodnie. Mamy oczywiście listę wybranych ustawionych wartości, o tym Wam zaraz powiem, jak je się ustawia. Możemy sobie także zwiększać tutaj szybkości przewijania oraz dwukrotnego kliknięcia, jak to szybko ma działać. No i tutaj w podświetleniu możemy sobie ustawić, jeżeli chodzi o uśpienie podświetlenia i jeżeli chodzi oczywiście o efekt oddychania, czy on ma być szybciej, czy wolniej, no i o jasność samego podświetlania naszego loga Y, które się znajduje tutaj na myszce. No i tutaj, jak widzicie, możemy sobie spersonalizować 4 poziomy DPI. Ja mam teraz ustawione 500, 1000, 1600, 2300. Najniższa możliwa wartość to jest 200. No i oczywiście możemy sobie tymi wartościami tutaj regulować. Jak widzicie, co 100, czyli 200, 300, 400, 500, 600 i tak dalej. Także jest to wystarczający zakres. Oczywiście fajnie było, gdyby można było to robić co 50, ale pamiętajcie o tym, że to wszystko możemy sobie po prostu zmienić już w grze.
Hold on, girl, now wait just a minute. I've got something to say, you should hear it. Oh, I'm happy to make time for your feelings.
Ostatnim elementem naszego dzisiejszego zestawu prezentacyjnego, jeżeli chodzi o akcesoria Lenovo, jest podkładka Lenovo Y Gaming Mouse Mat. I to jest podkładka, która jest wykonana z mikrofibry. Co ciekawe, ten materiał nie wpija wilgoci, także jak coś wylejemy przypadkowo na niego, to nic się nie stanie. Ta podkładka ma wymiary 350 na 250 i grubość 3 mm. Tutaj jest także obszywana, także nie zacznie się tutaj drzeć, rwać, także tutaj o tą jakość wykonania również się nie musimy martwić. I jest ona naprawdę, naprawdę bardzo szybka, bardzo ciekawa. W połączeniu ze ślizgaczami które mamy zamontowane w myszce Lenovo. Naprawdę działa to bardzo szybko. Nie jest to też jakaś super duża podkładka, natomiast fajnie, że ona jest szeroka, także możemy takie długie tutaj ruchy myszką wykonywać. Ja akurat gram głównie w Counter-Strike Global Offensive, więc w tym przypadku takie ruchy są praktycznie najważniejsze w tej grze, dlatego ta podkładka akurat się do tego nadaje, jeżeli na przykład nie mamy dużo miejsca na jakąś bardzo, bardzo dużą podkładkę. Generalnie jakość wykonania, tak jak mówiłem, jest bardzo dobra, fajnie się po niej ślizga myszka, no i przede wszystkim dobrze, że jest ona obszyta. To jest, myślę, jedna z najważniejszych też rzeczy dzisiaj w podkładkach, bo jeżeli je często używamy, często gdzieś tam przesuwamy i dużo gramy, no to potem one się tutaj zaczynają po bokach rwać i to też i brzydko wygląda, no i potem po prostu nam się podkładka zepsuje, musimy kupować nową, a co ciekawe, ta podkładka nie jest wcale droga, a możecie się o tym przekonać, klikając link do ceny w opisie filmu. Szczerze przyznam się, że mi najbardziej do gustu przypadły słuchawki od Lenovo serii Y. One naprawdę świetnie leżą na głowie, fajnie się przystosowują do naszych małżowin, nie są drogie. Link możecie sprawdzić poniżej, kosztują około 300 zł. Mają również mikrofon, co jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o gaming. No i najprościej i najkrócej chyba było mi się do nich przyzwyczaić. Również myszka jest całkiem fajna, jest profilowana. Ja raczej jestem fanem myszek symetrycznych. Podkładka również jest dobrze wykonana, także myślę, że ten sprzęt, jeżeli chodzi o akcesoria Lenovo, na przykład w połączeniu z laptopem Y700, idealnie nadadzą się do grania. Dajcie znać w komentarzach poniżej, co wy sądzicie o produktach Lenovo, czy mieliście z nimi styczność, no i właśnie, co uważacie na ich temat, jaka cecha wam się najbardziej podoba. Piszcie to wszystko w komentarzu poniżej. Jeżeli ten film wam się podobał, no to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. W segmencie kart znajdziecie link do ceny, jak również w opisie tego filmu i do innych ciekawych różnych rzeczy, na przykład do innych materiałów na naszym kanale YouTube. Oczywiście videotesty. Zachęcam was serdecznie do subskrybowania po więcej tego typu filmów, a tymczasem dzięki serdecznie za uwagę, no i do usłyszenia, do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, na razie, pa pa!